Huh? Where they drop the sand?
There in the
No, tak właśnie mówiłem, zadzwońcie, to wam wytłumaczymy. Wziąłem do nich numer, nawet dzwoniliśmy. A oni zrzucili piasek, cement zupełnie w innym miejscu niż powinni. Chłopaki noszą, w ogóle dzień dobry, <laughs> witam w rajskim kurniku, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny. Zostawiłem pieniądze na dole w tym, bo wiecie, że Shopee nie robi teraz dostaw do mnie, zmienił się kurier i nie dostarcza, więc trzeba zostawiać pieniądze w lotto na dole. Zostawili, zostawiliśmy, pani poszła gdzieś i kurier czeka na nas, aż zejdziemy i... O Jezu. Jest godzina jedenasta jedenaście. Pani powinna o godzinie dwunastej iść na przerwę, ale wiecie, jak to jest. <laughs> Można sobie dwie godziny przerwę zrobić zamiast jednej.
for this hose, yeah?
No. A wczoraj, jak, za, jak zauważyliście, ze sklepu za, zabrałem ze sobą wąż, yy, no ten na wodę czarny. No a oni i tak przywieźli drugi raz dzisiaj jeszcze raz taki sam. No, trzeba im to oddać. Po prostu nie odhaczyli tam na tym zamówieniu, że odebrane. Słuchajcie, widziałem, że jakieś tam komentarze są typu, że ja Daniki się pytam, nie wiem, coś, że próbuję podbudować swoje ego. Widziałem, to sporo było takich komentarzy. Nie wiem, czy to jedna osoba, nie zwróciłem uwagi. I wiecznie się pytam Daniki, czy jest szczęśliwa. Ja się Daniki nigdy nie zapytałem, czy jest szczęśliwa.
Ah, ma'am, apil apil gamay ang hose.
Nie pamiętam, żebym się pytał. Jak się pytam Daniki, to are you okay? Czy jest wszystko w porządku?
Ang hose.
To jest normalne.
Nadala, gidala sa akong partner gahapon.
Czy wszystko w porządku, kochanie? Tak, w porządku i tyle.
Okay, amo lang iatang dari ang kalsada, ma'am.
A piachu mi nie zrzucili. Tylko cement.
Ah,
Where's the sand? Where's the sand and stone?
okay, okay. They will deliver. Okay, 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 te. Oh, oh.
Hmm.
The girl said don't left the hose on the road because maybe someone will take it.
O.
So what you gonna do?
Tam są. O, kuya waiting. Yeah, yeah. A, to same problemy. Pani ma już pretensje ze sklepu, że jak mogłem powiedzieć, że biorę, no przecież dawała mi to wczoraj. Jak już jedziemy do Carmen, to od razu zabierzemy ten wąż. Danika, when will be the sand and stone?
In the afternoon.
A tu ten gość, co mi nie chce paczek dostarczyć. I cały czas na niego complainy składam.
Is the bag, baby?
Yeah. For your ice cream.
Ha ha ha.
Kupiłem Danice taką torbę termiczną na lody.
Funny.
Obiecałem Danice, że jak urodzi się dzidziuś, to dostanie ode mnie prezent. Hi, hi. Hi. Prezent, telefon nowy, bo ten co ma to plastrem posklejała, bidna. I mówię, idziemy, a co tam? <laughs> Trzeba dotrzymywać słowa. Nie wiem, czy jest tu. Zaraz zobaczymy. Czy jest taki, jak ona chce.
That color, sir. White.
That color.
Right.
Oh, white.
Ingon nimo nga mo. Itiim ta ba?
Danisha, you look so beautiful.
twenty-seven daw. Nakay color.
Więc bierzemy ten. Bo się zastanawialiśmy między dwadzieścia dziewięć a V trzydzieści. Ten droższy. pięćset dwanaście gigabajtów. Prezent od Maria. Za urodzenie dzidziusia. Tak obiecałem Danice, więc... O. Ale tu zamieszanie i to każdy stolik to jest... reprezentuje inną firmę. O, Samsung. Ładny ten telefonik, patrzcie. O, ekstra.
Camera.
Anyone? Thank you, thank you. Happy baby.
Yeah, thank you.
<laughs> Widna taka, słuchajcie, naprawdę pokażę wam ten telefon Daniki, jak wrócimy. Posklejany, ekran wypada. Cały czas, naprawdę to już dawno powinienem kupić. Ej, co, ej, co, bo tu trzeba kuj pomóc. O, pani sprzedaje chloro. Ale dzisiaj busy. Sobota, dlatego. A, because Saturday, baby, huh? Yeah?
Uh-huh.
Pre, kaya hatagan mo kay para ninyo ha.
Jaka piękna dziewczynka. Arbuzy, ananasy. Teraz dopiero Danika będzie mi na telefonie siedzieć. Tak to jej się może i nie chciało, bo to stary telefon rozpadający się. A teraz to już będzie siedzieć dniami i nocami. <laughs> Yeah, Danika? Now you will sit on the phone, huh? <laughs> Oh, maybe. Ah, they don't have chili. Hi. You okay? Jakie góry duże. But they are yellow, so I don't think they are good, baby.
This one also?
No, they need to be green. Hello. Hello, mom.
Ay, mga sir.
<laughs> Mom. <laughs>
Karing ari dai. Espada na mo duduk dua.
Okay. Hi, hi.
Hi.
Boy, kisay nabilin dai.
No, ja sobie tu usiądę. Poczekam, aż Danika ogarnie. Warzywka, hi, hi. O. Może jakieś wodę jakąś. O. Tam pani zamówiła sobie jedzenie i przez pomyłkę wrzucili jej ryż. I przed chwilą wyciągnęła ten ryż i <laughs> przerzuciła do innego talerza. Do drugiego klienta, nie? Jakie tu zamieszanie, dajcie spokój. Ludzie tu przychodzą kupować rzeczy dla swoich sklepików tych lokalnych, sari sari. Chciałem wam pokazać rybkę suszoną.
Ijara, ijara, agad, ag, ag, Joey, gapakit sa kamera.
Czosnek, popatrzcie jak popakowany. Każdy ząbek osobno. I chlor.
Ga-vlog maguna siya day. Pati kay nang di ka mandawat na ba na
Pani kupiła całą torbę e, słodkości i teraz będzie to dźwigać.
Very good, bilaron. Kaya kan dapat.
Wyszedłem z marketu, tam tak gorąco. Wziąłem tam ciężkie rzeczy, wszystkie, Danika tylko jakieś tam drobne coś miała kupić, więc mówię, idę po prostu. Bardzo gorąco jest. Nie ma czym oddychać tam w środku, nie? Zobacz, jaki fajny psiaczek. Jaki ty piękny jesteś, mordo moja. A tu, zobaczcie, jak pani związała napój Danice. Zamiast torbę kupić, to takie coś wymyślili. <clears throat>
Hmm, gamay ra kayo.
Mówię, kup torbę. Proszę bardzo, jaką torbę Danika kupiła. Danika mnie się pyta, jak teraz ona ma liczyć. Popatrz, poszła sprawdzać, czy ciężki <laughs> pręt jest. A look, patrzcie, co dała sama. Piggy bank.
Maybe ten eight each, huh?
Ten each? Okay, it's up to you, Danika. You the businesswoman here. No. <laughs> Cement chłopaki przynieśli trzydzieści worków. Piachu nam nie przywieźli jeszcze. What do you think? How much you can pay per one?
Ma! Ma! Tagpilay hakot kabilya dai ma.
Sa?
A te drugie pręty są cieńsze.
Pilay hakot kabilya?
osiem milimetrów, a tamte są dziesięć.
Kuridas, kuridas ko Kana kung pilay pilay sul nimo sa ko.
Unsay kuridas? Pila sa?
Tubig.
Tag twenty ang usa ka buok?
Abaw. Kubo sa una bitaw.
Tag twenty ang usa?
Di sa una sa napahakot mo.
Ano may napakot?
Ha? Karon na?
Danika is heavy.
How much you pay?
It's heavy. It's you pay.
So twenty each?
It's heavy, promise, because if you take uh, like, yeah, like your uncle, he talk like maybe five, six at once.
Five?
Pilay mo kuan sa
Okay, so twenty each, right?
It's very heavy. Yeah, maybe.
I don't know.
Ja jej powiedziałem, że może dwadzieścia za sztukę. Danika mówi, że za dużo, dziesięć. Ale zostało przy dwudziestu. Ciekawe, jakich za plywood policzy.
It's only one plywood.
Only one, but I think it's not enough. Your uncle said buy one, but I think we need more. Wujek powiedział, żeby jeden plywood kupić, ale wydaje mi się, że to będzie za mało.
Kinsay pilay sa saminto nimo. Pila ka saminto ha? Onse. Imo ha, unsay imo ang ilo?
Także Danika wyciągnęła swój magiczny zeszyt
Maora? Ma, Danisa magamit ko.
i czaruje.
Priran to imo ha dong.
<laughs>
Jam, iro ma.
For Vanessa.
Gift for Vanessa to...
Look her reaction. Uh, uh.
O! Jakby dostała ten telefon, to dopiero by się uzależniła. To by dopiero było. Mm.
<laughs>
<laughs> O Jezu, Vanessa słodka jest. Vanessie kinderek wystarczy. I szczęśliwa też.
Mm.
Jungle Juice. Słuchajcie, a to jest stary telefon Daniki, widzicie? Taśma z jednej strony, taśma z drugiej posklejane. Bidula. Tu jej nie chodziło, ciężko włączyć. Patrzcie, jak się wciska. O, działa teraz. Ostatnio wciskałem, nie działało. A to może to u góry nie działało. Tragedia. Także... Finally, huh?
Finally.
Mówię, że w końcu. two sixty?
This broccoli.
Yeah, how much?
The cauliflower two sixty.
dwieście sześćdziesiąt Danika mówi, że za kalafior zapłaciłem. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Pokażę wam co i jak. E, bo znowu się ciemno zrobi. A ja siedzę też robię. Tu chłopaki piasek przynoszą. Nie dostarczyli jeszcze wszystkiego. Tylko jeden chyba kubik przywieźli, a mają być cztery. Tutaj jest właśnie ta rura, którą puściłem wczoraj i podłączyłem tu. No i to miałem zakopać, ale nie będę, dlatego że tu będzie shower i prysznic postawiony, więc no jak to postawią, to podłączę od tej rury shower i wtedy będę myślał. A ja, co ja działam? Zamówiłem właśnie jeden kubik kamieni więcej i teraz tak dookoła chcę obsypać tymi kamieniami, żeby po tym błocie nie chodzić, jak trzeba obejść, nie? I teraz tak tutaj staram się wyrównać. O. I tu. No. Tutaj też chodzimy i potem z tego błota się na te kamienie idzie, widzę jak deszcz popadał. I jest problem, po prostu to błoto jest na tych kamieniach. Wow, coś mi ugryzło. Dobra. No. I tu wysypię tych kamieni jeszcze. To zlikwidujemy za niedługo. Mam nadzieję. I tutaj też się coś postawi. Mam plan, ale jeszcze nic wam nie będę mówił. Na razie tu ogarniam.
Mm. I poważnie rozważam ogrodzenie, zanim zacznę warzywniak. Wy też mi radzicie tak, żeby po prostu ogrodzić. Chociaż już nie mówię całego tego terenu, no ale chociaż ten domek tutaj wokół domu, żeby kury sąsiadów nie wchodziły i tyle. I wtedy będziemy mieli święty spokój, możemy sobie wtedy to wszystko ładnie porobić, kwiatki posadzić, jakoś zagospodarować to, nie? Bo tak po prostu nic nie można przez te kury, bo wszędzie wejdą i wszystko rozgrzebią. No. Tu ta siatka właśnie, którą ściągnęliśmy. No i tutaj więcej było tego. No ale kury połamały. Nie wiem, co to jest. Czy to są kwiaty, czy to jakieś chwasty. Coś tu się pojawia. Czy kwiatki, widzicie? Ale na pewno nie bratki, no bo to bratki sadziłem, tak? Popatrzcie, co Danusia mi zrobiła. Kalafior z bułeczką. Super. Mm-hmm. My God.
Wakacyjny kurnik pełen radości i spokoju.
Super.
Razem śpiewamy, razem tańczymy w słońcu. Niech ta melodia w naszych sercach gra. Wakacyjny kurnik, reggae na całego śpiewa. Oh yeah.